Witaj. Dobra robota!
Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. Lecimy z kolejną misją, symulacja kampanii Szlak Krzyżowca. I teraz tak, misja ósma, czyli misja, w której bijemy się na tej mapie. Mapę już sobie uszykowałem, do tego mamy cztery szczury. I widziałem, że nie podoba wam się, jak gram kusznikami i tarczami. Ja w sumie tak grałem tylko dlatego, żeby przechodzić tę misję w sumie jak najszybciej, żeby przechodzić może do tych ciekawszych. Ale skoro chcecie, żeby było coś ciekawszego, to wpadłem na taki pomysł, żeby będę sobie po prostu kołem losował, jakie jednostki mogę używać. Wylosuję na przykład cztery jednostki i tylko nimi będę się mógł posługiwać. Więc tak teraz będziemy robić. Yy, oczywiście tylko dam sojusz. A ile tu było kasy? O kurde, nie pamiętam. Dobra, idę, idziemy losować, a ja muszę przy okazji sprawdzić sobie, ile tu jeszcze było pieniędzy, bo szczerze nie pamiętam w tej misji. Okej, mamy nasze koło. Nie ma tu tylko drabiniarzy, ponieważ oni są tak useless, że nie chciałem ich tu wpisywać, ponieważ jak mi się trafią, to i tak nie będę w ogóle ich używał, bo oni do niczego mi się nie przydadzą. Reszta powinna być, chyba że o kimś zapomniałem, ale wydaje mi się, że wszystkie jednostki tu wpisałem. I teraz tak, jak na przykład machiny oblężnicze będę mógł używać dopiero w momencie, w którym trafię na inżynierów. Jak nie trafię, no to nie będę ich miał. Więc teraz tak, wylosujemy sobie cztery jednostki i tymi jednostkami postaram się przejść tą misję i tak sobie będziemy robić do momentu, w którym no te misje nie zrobią się na tyle trudne, że już nie będę sobie z takim czymś dawał rady, a na pewno tak później będzie, więc zobaczymy. Losujemy cztery jednostki i tym będę dzisiaj grał. Proszę, proszę, dajcie coś dobrego. Chociaż coś, żeby było w miarę do użycia. Włócznicy. Tania jednostka. Na tą misję wydaje mi się, że mogą być ok, ponieważ ja tam dużo chyba nie będę miał surowców, ponieważ ja tam jestem na górze, a, to, a dużo surowców jest po środku. Łucznik konny przyda się. Przyda się łucznik konny, włócznicy też się przydadzą. Chyba na razie to pójdę, zrobię może taką falę włóczników, to będzie dobre. Co ja tu jeszcze dostanę? Pałkarz. Kurde, z jednej strony spoko, ale z drugiej nie wiem, czy będzie mi to się opłacało. Pałkarze, włócznicy i łucznicy konni. To w sumie dobre jednostki na razie. Co dostanę? Kusznicy. Okej, czyli mam te jednostki. Dobra, ale szczerze spróbuję może pójść bardziej w jakiś ewentualnie włóczników i łuczników konnych. Bo tylko tych czterech jednostek teraz mogę używać, więc nie muszę używać tak jakby chyba wszystkich, po prostu mogę sobie wybrać, co będę potrzebował najbardziej. Chyba pójdę szczerze, zrobię może taką falę włóczników. Póki oni się nie rozbudują, to może wtedy uda mi się jakoś ich może zraszować, zobaczymy. Dobra, wiem ile już tu miałem mieć pieniędzy i jest to cztery tysiące.
Oj, to nie w tą stronę. Dobra, czyli mamy tak, mogę używać łuczników konnych, kuszników, pałkarzy i włóczników. To w teorii dobre jednostki mi się trafiły, ale z drugiej strony wydaje mi się, że lepiej będzie mi tu chyba ich troszkę, tak jak mówię, zraszować i spróbuję może zrobić jakąś falę włóczników, ewentualnie może jakiś support łuczników konnych, bo na przykład z pałkarzami o tyle będzie problem, że dostęp do rudy jest tu słaby. Więc nie wiem, czy będzie mi się w ogóle opłacało tu robić. Poza tym, szczerze, co z tego co pamiętam... Aha, dobra, tych jednostek nie mogę używać. Out. Dobra, myślę, że tak. Tu ewentualnie na tej mapie dobrze skorzystać z jabłek. Sobie na pewno z nich pokorzystamy. Kurczę, ale z jednej strony troszkę pałkarzy może by się przydało. Bo obawiam się, że jak te, tych pierwszych dwóch może uda mi się w miarę zraszować, ale gorzej może być z tymi tam dalej. Okej, tu sobie coś postawimy. Może jedną rudę też. No i z drewnem tu będzie problem. Z drewna będę musiał chyba kupować. A, i właśnie, jeszcze jedna rzecz, taka, taka ciekawostka, w sumie nie ciekawostka, tylko tak jak właśnie wybrałem, żeby losować te jednostki, to tak samo y, mówiłem wam, że jak trafię na inżynierów, to dopiero wtedy mogę losować, y, w sensie budować te machiny oblężnicze, czy to tarcze, trebusze, czy cokolwiek. I co wy na to, żeby zrobić jeszcze tak, że jak wylosuję tych inżynierów, to nie tak, że mogę od razu budować wszystko, co oni tam mogą, tylko żeby wtedy zrobić takie jeszcze kolejne koło i wtedy wylosować na przykład jedną albo dwie rzeczy, co ja będę mógł używać tych maszyn na przykład. Czyli jak rozlosuję inżynierów, to wtedy automatycznie muszę wylosować coś jeszcze raz i wtedy na przykład, nie wiem, trafię, że mogę tylko trebusze albo taran i mo-, muszę, mogę tylko tym się posługiwać.
Tutaj tego zbudować, mój panie.
O, dajcie mi znać, czy, czy tak będzie fajniej i ciekawiej. Okej, dobra, chyba lecę w grotników, serio, zrobimy jakiś spam włóczników. Zastosujemy taktykę szczura. Okej, w ogóle, ile ja tu mam drzew? Czy warto mi tu postawić chatki drwala? Jedno. Dwa, trzy. Czwarte. No chyba nie warto. Yy, dobra, i teraz tak, muszę jak najwięcej jabłek, ale kurde, muszę się w sumie czymś bronić. Czy ja łucznikami konnymi dam radę się na razie bronić? Na razie myślę, że tak, ale później wydaje mi się, że coś by może mi się jednak przydało. Ewentualnie, dobra, może zrobimy tak. Bo coś do obrony mi się przyda, bo pierwszych dwóch mi wydaje mi się, że może uda mi się zraszować, ale tamci na pewno już się później rozbudują. Więc na nich może już będę coś potrzebować. Dobra, jestem, bo ktoś dzwonił, no i nie wiem teraz na czym mówiłem, co ja skończyłem. Aha, że może jakiś tu postawiłem jedną zagrodę, że może troszkę kuszników do jakiejś obrony by się przyda. Co ty robisz?
Koniec z podatkami.
Ty nie pra-, ty nie pracujesz.
Cóż, to całkiem miła odmiana.
Który to pracuje?
Okej, do tego, czyli ten pierwszy się zlagował. Gościu, nie może się zlagować. Ja potrzebuję kamieni. Czy ja w ogóle dziś jeszcze coś w stanie tu jestem dołożyć? O, dobra, jest jeszcze jedno.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Okej, dobra, ja muszę zacząć robić tych włóczników i to dość sporo. I zacząć chyba tam biegać po nich. Bo jak tylko dam im więcej czasu, to później będę miał już problem. Jakby, jak dam im więcej czasu, to będę musiał wtedy mocno w pałkarzy pójść i kuszników. A tak na razie wydaje mi się, że sobie zrobię... Zacznę troszkę tych kusz produkować, no i może ewentualnie jakieś skóry.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Żeby w razie co mieć coś do obrony i może żeby tu jakąś wieżę małą postawię, żeby bronić tych surowców. A tak to będę chyba próbował ich raszować, bo no mówię, później
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
będzie to słabe.
Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy?
Ewentualnie mogę też troszkę łuczników konnych. Dobra, kamienia troszkę sprzedam. Yy, Okej, póki mam jeszcze... Dobra, nie tak, chciałem powiedzieć, póki mam drewno, tu będzie problem z tym drewnem. Jeszcze jedno to damy. I do tego damy jednego kowala.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Okej, dobra, muszę więcej robić
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
jednostek. No kurde, nie biegajcie mi tu.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Okej, ile oni mają jednostek? Po czterdzieści jednostek. Oni sobie powoli to robią, ale widzę, że najgorsze jest to, że oni mają już miotacze, jakieś mury. I do tego nie ma już wejścia. Muszę się, no muszę jak najszybciej tam biegać. Później to pewnie zacznie być upierdliwe lekko.
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam broni, sir.
Dokąd tym razem?
Bo to, to co ja mam, to jest za mało. Jeden miotacz by mnie rozwalił, jakbym podbiegł pod miotacza. Muszę paru chyba wziąć łuczników konnych, żeby troszkę wystrzelić te jednostki. Ale łucznicy konni drodzy, szczerze. Jak na tyle kasy, ile mam. Trochę muszę jabłek. Jabłek muszę więcej mieć. Tu może jeszcze jakiś bym dostawił?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
O, zawsze jedne więcej.
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam broni, sir. Tak jest, szefie.
Uwaga! Możesz... Dokąd idziemy?
Zawsze.
Zawsze gotowi.
Dobra, muszę kupić troszkę łuczników konnych.
الحصان سريع. الحصان سريع.
I spróbuję pojechać.
اركب مثل الريح.
Może by się udało pomarańczowego pokonać jakoś już. Nie chcę tracić jednostek. Chcę jak najwięcej tu oszczędzić sobie tych jednostek.
Możesz na nas liczyć.
Przydadzą mi się na kolejnych.
Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić. Możesz na nas liczyć.
بأمرك.
Dobra, muszę tak po troszkę, żeby te jednostki wybijać. Czyli tak, żeby nie być w zasięgu od razu wszystkich najlepiej. Bo kasy to ja też za dużo nie mam. Dobra, no w sumie wystrzelam tylko tych miotaczy z góry i to będzie już najlepiej.
نحن أبطال.
Szkoda, szczerze, żałuję trochę, że dostałem tych pałkarzy. Chyba za pałkarzy czy nawet bym wolał podpalaczy może. I bym wolał ich podpalić chyba.
خيولنا جاهزة. الحصان سريع.
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam, potrzeba, nam, nam nowych rekrutów, sir.
Potrzeba broni, ser. Tak jest, szef.
بأمرك.
Dobra, nie wiem ile on tu ma jednostek. czterdzieści trzy. Dobra, po troszkę będziemy wybijać. O, tamci łucznicy już mają zasięg. Dobra, dobra. Wiecie co ja bym w sumie zrobił?
Dokąd idziemy?
On ma chyba problem w ogóle z kamieniami.
Już wyruszamy.
Zobaczę też ile jest łuczników. Podbiegnę troszkę z tymi włócznikami.
نحن أبطال.
To?
Może jak mnie tam zauważą. Temu chcę mu poniszczyć te budynki. Żeby nie mógł tworzyć sobie kolejnych jednostek.
To pestka.
خيولنا سريع.
Dokąd tym razem?
Okej, załatwili go. Teraz, wiecie co? Muszę objechać chyba tu. Tych prosarzy wybiję. Jak tam reszta? Niebieskiemu coś dobrze idzie. Do niebieskiego też będzie trzeba się wybrać.
الفرس تعدو.
Dobra, i zrobimy teraz tak.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
خيولنا جاهزة.
Wy sobie tu będziecie patrolować.
اركب مثل الريح.
O! Już wyruszamy.
Wy wbiegniecie do środka.
Sprawdzają się dobrze? Tak. Ehe. Myślę sobie, ehe. Myślę, że tak y, właśnie powinno być, czyż nie?
Dokąd?
Dobra, do bramy.
Pestka.
Oj, niepotrzebnie od tamtej strony podjeżdżałem.
Dokąd? Powiedz tylko.
سموكم.
O, to pestka. Dokąd idziemy?
Dobra, łuczników konnych potracę.
To moi głupi żołnierze nie potrafią.
O nie, tylko nie miotacz, tylko nie miotacz. Biegnijcie szybko do góry.
Ci idioci nie wykonali mojego genialnego planu.
No. Patrzcie, no ten jeden miotacz i był w stanie pokonać moją całą armię tam, nie? To jest dramat.
Tak jest, szef.
Potrzeba nam broni, sir.
Możesz na nas liczyć.
Muszę drewna tutaj nakupić dużo. Dobra, pałkarze, chodźcie, dokończycie robotę.
Co نحن أبطال. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح.
Mam nadzieję, że dacie radę.
Dobra, ja może później sobie też ogólnie to wszystko przebuduję, żeby robić sobie może browar.
خيولنا جاهزة.
My są pałkarze. Nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
الحصان سريع.
Czego ci trzeba?
O, właśnie miotacza pokonali, super. Powinniśmy, no ale czy wy możecie wbiegać razem?
Potrzebujesz trochę czego już są. Ruchy, ruchy. Tak jest. Tak, przecież oni
Oczywiście, że nie możecie razem wbiec.
My są pałkarze.
Dobra, muszę więcej brać tych jednostek, bo tak to nigdy tego nie pokonam.
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam broni, ser. Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Patrzę, patrząc na to, jak ci włócznicy od jednego miotacza są w stanie zginąć, to chyba jednak pójdę w tych pałkarzy, wiecie?
Do tego obiektu
Mamy zrobić.
Dobra, idę dobić tego kolegę.
jesteśmy atakowani.
W drodze.
Wiadomość od szczura.
Już teraz raczej mi się uda, nie mam miotacza, więc moi włócznicy nie zostaną pokonani.
Sprawdzają się dobrze. Ehe. Myślę sobie, ehe. Myślę, że tak y, właśnie powinno być, czyż nie?
To nie
Wiadomość od szczura.
Dobra, jednak jest.
Nie ma powodu do paniki. Szczurku, uspokój się, proszę, uspokój!
Jednak jeszcze był tam jeden.
Zawsze gotowi. Uwaga!
Dobra, w sumie teraz mam więcej miejsca, to sobie tutaj może coś jeszcze
Wiadomość od szczura.
Proszę, błagam, o, bądź wielkoduszny i nie krzywdź mnie, proszę!
zrobię. Oho, nie gadaj, że tam jacyś miotacze. Nie, oni mi to podpalą. Oni mi tam idzie, on mi idzie niszczyć. Niedobrze. Niedobrze. Potrzeba wieży. Potrzeba wieży.
To prosta sprawa.
Budynki płoną, ser.
Na rozkaz. Naprzód.
Nie mogę tego zburzyć teraz. Co za wredny chłop.
Wiadomość od szczura.
Moja strategia sprawdza się doskonale. Nie możesz się ze mną równać.
O, Kazma. O, nie ma.
Zbrojownia jest zapełniona. Potrzeba nam broń.
Uuu, tak jest, szef. Czekamy na rozkaz.
Potrzeba nam broń.
Możesz na nas liczyć.
A dobra, łucznika nie mogę zrobić, bo dostałem
Potrzeba nam ser.
Możesz na nas
jakiegoś, jakiś łuk.
Już nas tu nie ma.
Zmarnowałem troszkę pieniędzy. Muszę jednak mieć troszkę tych kuszników, żeby się tam bronić.
Tak. My są pałkarze.
Muszę też zbierać kolejną armię, bo to już na przykład jeden ma sto pięćdziesiąt, niebieskiemu dobrze idzie. I takiego to już samymi włócznikami będzie ciężko mi podbić. Musiał ich zrobić masę.
Tak jest. Potrzeba nam broni, ser.
Możesz na nas liczyć.
Po co mi jakaś pika? Dobra, idę, podchodzę, atakować będę żółtego. On na szczęście nie ma jeszcze, te balisty nie działają na tych wieżach, więc to jest dobry moment. Sobie tu wszystkich tylko pozaznaczam.
Dokąd Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Uwaga! Możesz na nas. Dokąd idziemy? My są Dokąd tym razem?
Spichlerz jest zapełniony.
Okej, balista zaczęła działać.
Co mamy zrobić?
Dobra, włócznicy, chodźcie, chociaż może nie wszyscy.
Możesz na nas czekać. Dokąd idziemy?
To jakieś smolnerowe mogą być.
Szybki marsz! Dokąd tym razem? Powiedz tylko. Możesz na nas. Dokąd to jest?
Dobra, najgorsze to, że tu tylko trochę procarzy jest, a mnie tak wybijają.
Podejdą bliżej. Zaraz będą sztywni.
Wiadomość od szczura.
Niech to! Moi głupi żołnierze nie potrafią, nie chcą. Ach, ci idioci nie wykonali mojego genialnego planu.
I tam jest przejście prosto do lorda, no to lecimy. Elegancko, że jest przejście prosto do lorda. Damy radę? Chyba.
Tak jest.
Wiadomość od szczura.
Dobra, udało się.
Proszę, błagam, o, bądź wielkoduszny i nie krzywdź mnie, proszę.
Dobra, kuszników wycofam, bo to cenna jednostka. Dobra, jestem gotowy do kolejnego ataku. Tylko tu już... O kurde, tu są balisty. I widzę, że niebieskiemu lepiej idzie chyba niż tamtemu na górze. Bo tamten w ogóle wieży nie ma, nie wiem dlaczego. Ale to lepiej dla mnie. Może jednak bym tego na górze zaatakował? W sumie. Nie no dobra, idziemy na tego.
Na pozycjach.
Tu mam tak, kuczników konnych troszkę, żeby te balisty zaczęły w-, strzelać w inne jednostki. Chodźcie, łucznicy konni, będziecie musieli tu manewrować dobrze.
Jesteśmy atakowani.
Szybki marsz.
Żeby was te balisty nie obstrzelały tak mocno.
Sir. Naprzód.
Okej, jedna balista zniszczona. O nie, jeszcze te <laughs> zapomniałem.
Wiadomość od szczura.
Nie ma powodu do paniki. Szczurku, tylko bez paniki. Uspokój się, proszę, uspokój. Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
Na ramię broń.
Możesz na nas liczyć.
Prosta sprawa.
Dobra, do wieży.
Wiadomość od szczura.
Moi dzielni rycerze.
Tak. Ehe. Myślę sobie, ehe.
No nie z tamtej strony, bo tam was widzą.
Myślę, że tak y, właśnie powinno być, czyż nie?
Zniszczcie, spichlerz zniszczcie.
Dokąd tym razem?
Zadajmy duże straty.
Wiadomość od szczura.
Niech to! Moi głupi żołnierze nie potrafią, nie chcą.
Do bramy. O nie, miotacz tam jest.
Ci idioci nie wykonali mojego genialnego planu.
Powiedz tylko.
Niszczyć bramę.
Możesz dokąd idziemy? Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mam na pozycjach.
Prosta sprawa.
O! Nie możesz na nas. Dokąd idziemy?
I brama, może te jednostki wyjdą tu. Tutaj wystrzelają.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Zbrojownia zapełniona.
Dobra, pałkarze, pałkarze, dacie radę?
Czego? Ruszaj się. Tak jest, szef.
Ale powiem wam, że ogólnie miałem szczęście na razie, że trafiłem na jakichś kuszników, pałkarzy, ale sobie wyobrażam, jak jakiejś następnej misji dostanę rycerzy, kopaczy, załóżmy, nie wiem,
Wiadomość od szczura.
Błagam, o, bądź wielkoduszny i nie krzywdź mnie, proszę.
inżynierów i, i włóczników jeszcze, to będę
Spichlerz jest zapełniony.
My są pał...
naprawdę miał lipę i to straszną. Co ja zrobię? No w sumie, w sensie chodzi mi o to, że jak na przykład rycerze będą jeszcze ok, ale jak będę miał na przykład mało pieniędzy, nie będę miał dostępu do surowców za bardzo, to szczerze będzie ciężko.
Wiadomość od szczura.
Oto ja, mocarny Depus, twoje przeznaczenie.
Oho! Co to jakieś ataki?
Wkrótce zatriumfuję nad tym zbiegowiskiem, które nazywasz swoją armią.
Dobra, muszę wziąć tu moich dzielnych rycerzy.
Wiadomość od szczura.
Świat do reszty oszalał.
Prędkość zwiększę w sumie już.
Ja? Ja? To przecież ja miałem cię rozgnieść.
Wezmę moje dzielne jednostki, które nie boją się, są nieustraszone. Nie boją się wyzwań, są gotowi na wszystko.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dokąd tym razem?
Chodźcie, moi dzielni rycerze.
W drogę.
A ja już wiem, czemu on tak mi gadał co chwilę i się tam cieszył, bo mi tu zniszczył sady moje. Dobra, ale gdyby nie te jabłka, to była lipa.
Uwaga!
Jak to sobie mogę podatki ciągnąć cały czas.
Potrzeba nam broni, ser.
Tak jest, szef.
Potrzeba nam broni, ser.
Ser?
Dobra, do mnie.
Wyruszamy!
No o ty, jak śmiesz.
Powiedz tylko, co mam zrobić. Na ramię broń!
Spichlerz jest zapełniony, mój.
Dobra, tam będzie jeszcze łatwiej. W sumie już podjeżdżam, bo on tam nawet wieży nie ma.
Lada widoku pozycja.
Ciekawe, czemu wieży nie zrobił w ogóle. Czy on nie ma kamieni, czy co? A no w sumie ten może...
Wiadomość od szczura.
Nie no, ma tu kamienie, co on robi?
Nie ma powodu do paniki. Szczurku, tylko bez paniki.
Nieważne.
Uspokój się, proszę, uspokój!
Czego?
Wiadomość od szczura.
Sprawy mają się dobrze? Tak.
Dobra, coś tam jednostek ma jednak.
Ehe. Myślę sobie, ehe. Myślę, że tak y, właśnie powinno być, czyż nie?
Dobra, na tego to w sumie nic nie będzie trzeba prawie, bo... To co tu mam prawie wystarczy. Dobra, o ten z olejem już poleciał, super.
Rozliczenie na mnie. My są pał... Nawet się nie zorientuję.
Już są.
Możecie bramę niszczyć, fajnie by było.
Czego potrzebujesz? Czego? Nawet się nie rusz.
Tak jest.
Wiadomość od szczura.
Niech to! Moi głupi żołnierze nie potrafią, nie chcą, Ci idioci nie wykonali mojego Planu.
Dacie radę, czy muszę kolejne jednostki robić? Dobra, dało radę, to po co ja tam idę klikać w ogóle? Okej, dobra, misja zrobiona. I mam nadzieję, że ten format będzie Wam się podobał bardziej.
Wiadomość od szczura.
Będę, tak mówię, losował cztery jednostki co kolejną misję do momentu, w którym te misje nie staną się już dla mnie zbyt trudne, żeby tak sobie losować. Będę potrzebował więcej jednostek. Więc na razie będę robił tak, może też będę brał jakieś wasze wyzwania, które tam pisaliście w komentarzach do jakiejś misji. A i dajcie mi jeszcze tylko znać w komentarzach, czy właśnie jak wylosuję inżyniera, to mam też sobie losować, jakie machiny oblężnicze mogę robić, czy mam używać ich po prostu wszystkich. Więc to mi dajcie tylko znać w komentarzach. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jutro weźmiemy sobie kolejną misję, a w niedzielę będzie jakaś bitwa botów. Więc trzymajcie się i do następnych odcinków. Na razie.